Radio Sud kropka p l. Największy portal informacyjny regionu.
Trzecie zwycięstwo w obecnym okresie przygotowawczym odnieśli piłkarze Polonii tysiąc dziewięćset osiem Marcinków Kępno. W sobotę pokonali Start Namysłów sześć do dwóch. Początek meczu należał do Namysłowian, którzy jednak dobrych okazji nie zamienili na gole. Z upływem czasu to biało-niebiescy przejęli inicjatywę i sukcesywnie powiększali dorobek bramkowy. Było to trzecie zwycięstwo w trzecim meczu kontrolnym zawodników trenera Marcela Surowiaka. Wyniki cieszą, gra momentami też, chociaż błędy indywidualne ciągle skutkują stratą goli.
Jeżeli chodzi o błędy, to te błędy będą. Te błędy popełniają wszyscy, aczkolwiek tak jak powiedziałem wcześniej w wywiadzie, to one się biorą z tego też, że mamy taki okres. Chłopaki naprawdę mają w nogach bardzo mocne treningi, aczkolwiek no, nie usprawiedliwia ich to, że takie błędy, które popełniamy, to są błędy własne. Gdzieś jakaś dziurka w środku, próba jakiejś technicznej, powiedzmy, sztuczki, która kończy się stratą bramki, no to, to jest niedopuszczalne. Aczkolwiek mówię, to jest sparing. Próbują chłopaki coś tam od siebie dać, nieźle to wygląda, ale tak jak mówię, to na pewno będzie rozliczane w kwestiach doboru przy pierwszym meczu, jak będziemy wyglądali, prawda?
A ten skład już zaczyna się w głowie jakoś krystalizować. Jest jeszcze sporo czasu, co prawda dużo może się wydarzyć, dużo, dużo przemyśleń, no i różnych innych aspektów, ale gdzieś tam już w głowie jest zarys składu?
No na pewno ten trzon tego zespołu już, już gdzieś tam jest, powiedzmy, taki no, ukształtowany, prawda? Na pewno młodzi chłopcy bardzo mocno gdzieś tam się dobijają do tej pierwszej jedenastki. Bardzo mi się podoba praca tych chłopaków, którzy na treningach naprawdę dają z siebie wszystko. Nie tylko oni, bo wszyscy pracują bardzo mocno. Jeżeli chodzi też o, o, o naszą kadrę, to na pewno szukam jeszcze z dwóch wzmocnień, które będą gdzieś tam podnosiły ten poziom sportowy i poziom, jeżeli chodzi o, o, o rywalizację w zespole. Jeżeli, jeżeli będzie takowa sytuacja, że będziemy mieli możliwość kogoś zatrudnić, jeszcze za, zakontraktować, to na pewno yy, będzie zakontraktowany to, to zawodnik, ale mówię, my musimy czekać na rozwój sytuacji w pewnych klubach.
Pierwszy nasz mecz, na pewno tutaj te, trochę ta gra taka radosna jak na drużynę seniorską. Na pewno lepiej w ofensywie. No, stworzyliśmy mimo dwóch bramek strzelonych jeszcze kilka sytuacji bramkowych, no ale za dużo bramek z tyłu wpadło. Wiadomo, mamy na czym pracować, to jest, sparingi są elementem przygotowania do meczów ligowych. Ja myślę, że warto, warto wyciągać wnioski i myślę, że takie też wyciągniemy na następny sparing.
Dla trenera Bogdana Kowalczyka był to powrót do Kępna na ławkę trenerską, ale po przeciwnej stronie barykady. Były trener Polonii wierzy w utrzymanie czwartej ligi dla Kępna.
Życzę Polonii, żeby I trenerowi, żeby chłopakom z drużyny, żeby mieli taką formę, która pozwoli im na to, żeby wygrywać mecze. I na pewno każdy trener tak też traktuje sparingi, traktuje to jako element przygotowań do, do meczów mistrzowskich. Jeśli będą prezentować taką skuteczność jak w dzisiejszym meczu, to na pewno będzie im zdecydowanie łatwiej wygrywać. Dlatego, tak jak powiedziałem, o Polonia jest w moim sercu i tego im życzę, żeby te mecze wygrywali, ale generalnie, tak jak powiedziałem, no to jest sparing i to jest element przygotowania, przygotowania do meczu ligowego i też muszą wyciągnąć z takiego chłopcy meczu wnioski, mimo tego, że ten dzisiejszy mecz wygrali.
Nowy nabytek drużyny z Kępna Wiktor Łuczak podkreśla, że zawodnicy czują jednak jeszcze w nogach duże obciążenie treningowe.
Dobrze weszliśmy, weszliśmy w ten mecz, dwa zero do przerwy. No widać jeszcze ciężkie nogi po tych dwóch tygodniach treningów, ale no teraz z czasem będziemy schodzić z tych obciążeń i będzie to jeszcze lepiej wyglądało.
Zgranie w obronie zaczyna jakoś tak funkcjonować odpowiednio?
No zaczyna, no mamy jeszcze zbyt proste straty, ale no myślę, że z czasem będzie to dobrze funkcjonować.
Dwa gole strzelił dla Polonii Filip Latusek, a po jednym Borys Wawrzyniak, Dawid Rachel, Patryk Słupianek i Kacper Skupień. Dla Startu trafili Łukasz Szpak i Piotr Raduchowski.
Radio Sud. Radio Sud. Twoje radio, twoja muzyka, twoja muzyka.